No zobaczcie, zobaczcie tę panienkę, zobaczcie tę... Dobra, ale możesz się chociaż udawać, że się dobrze czujesz? Dobra, poznaj współpracownika. Szkoda, że to zasłania. Wiecie, co ja zrobię? Zrobię jedną rzecz. Zmniejszę. Nie powinnam tego robić tu, ale zmniejszę, żeby nie zasłaniać. Będziecie mnie widzieć tylko tak. O, przynajmniej nie będzie nic zasłonięte. Nie? Chyba dobrze tak. Dobra. Najwyżej powiedzcie mi, to będę wiedziała. Poznaj współpracownika, eksperymentuj przy laboratorium chemicznym, przygotuj specyfiki jedzenia syntetyczne. No i super, że zrobiłam to odkrycie. Skończę z awansem. Czyli wyjdę i będę miała wyższy stopień. Bo teraz mam co? Technik laboratoryjny. Dobra, ona poszła sobie do przeglądaj sieć. A, fajnie, super zajęcia. Nie no, zapoznaj się z koleżanką. Przyjazna bądź, nie rób scen. Dobra, mamy już jedną koleżankę. Eksperymentuj przy laboratorium chemicznym. Które to jest laboratorium? Ej, czemu mi nie ten? Czemu mi nie zaliczyło? Pracuj nad wynalazkiem. Ty, ja nie wiem, jak to się robi tu. Pierwszy raz tu jestem. Dobra, w pracy też mogę czytać. O! O nie! Ty! Muszę mieć dwa te, czy muszę to jakoś odkryć najpierw? Eksperymentuj. Zróbmy w ten sposób. Ty, no szkoda, że jestem taka śpiąca, ale może w pracy jest kawa. Powinna być, co? Powinno być coś do jedzenia. Jakieś miejsce, gdzie można sobie kawusię zaparzyć. To by się trochę pani obudziła. O, u góry jest kuchnia. No świetnie. Nie, no w takich warunkach. Tylko tutaj O, jest kawka. Dobra. Chodź, kochanieńka, zaparz sobie kawusię. A dobra, skończ najpierw to. Tylko nie, no to nie zaspokaja ci tych rzeczy, co chciałaś. Czemu poznaj współpracownika mi nie zadziałało? A bo może muszę kliknąć jeszcze poznaj. Nie? Dobra, bo ja a dobra, mam cały dzień, do 19 jeszcze kupa czasu. Więc jest okej. Z tą energią ciężko. Ale czemu mi ona... Dlaczego nie mogę? Przecież to jest mój współpracownik. Poproś o metal? Ty, jak może mi dać, to niech da. Ale zawsze jeszcze była taka opcja poznaj, nie?
Poproś o kryształ, ty. Wszystko tu można. Przeprowadź burzę mózgów. Dobra, to idźmy na tą burzę mózgów. Może to poznaj współpracownika jakoś z czasem mi wyjdzie. Ale kawki to powinnam więcej. Nie ma kryształów, dobra. W ogóle moje pierwsze poznanie z kimś już czegoś od nich oczekuję. No ale widzicie, no jestem bez domu, bez niczego. Dobra, ale ktoś dołącza do tej burzy mózgów? Czy jak to wygląda? No bo burza mózgów to chyba w kilka osób, co? Czy tutaj jest tylko jedna? Chyba tylko jedna. No, bo nie ma, że dołącz. Ona i komputer, i burza mózgów. Dobra. Analizuj metal, no ale nie mam żadnego, nie? Czy mam to gdzieś? Czy... O! Umieść w świecie? I co mam teraz zrobić? Umieścić w świecie, czy nie? Badaj. Dobra. Czy tu jest jakieś urządzenie do badania tego? Chyba nie ma, dobra. To schowam, w razie co, ale sen zaczyna mi już doskwierać coraz bardziej, więc chyba wypiję sobie po prostu 4 kawki. Wypij coś? Aha, bo jest zaparzona już. No bo nie ma innej opcji. Nie no, jestem w pracy, nie odbieram. <gasps> Chociaż może coś wygrałam. Czasami tak jest, nie? Jakieś pieniążki. O nie, ale tak to jest, jak się kawusie pije, to potem pęcherz trzeba opróżniać. Nie, no dużo mi to nie daje. To mi za dużo nie... Ej, nawet siłownia jest w tej pracy, no nie wierzę, hit. No dobra. Trochę straciłam czas, tak szczerze mówiąc. Tego nie mogę jeszcze zrobić. Eksperymentuj próbowałam. Użyj. Do czego to służy? No musimy wszystkich sprzętów popróbować, wiecie? Ćwicz analizowanie. Co? Za godzinę się kończy? No to niedobrze. Ja chcę być dłużej. Ja chcę być dłużej. Czy to będzie analizowanie metalu tutaj? Czy jak się analizuje? Dobra, zrobiłam... Naprawdę zarobiłam tylko 33. A to nie miało być 33 za godzinę? 33 za dzień? Dobra, kochani, kupię sobie łóżko. Bo... No jest jak jest, nie? Muszę mieć gdzie spać. A pokój? Ile by mi pokój kosztował? Najtańszy jakiś. Ej! Ej, mogę kupić takiego gotowca! Za 1600. No to stać mnie. Ty, no dobra, ale może bez sensu, bo nie potrzebuję tam. Chociaż ty, jakbym... Czy to nie jest bardziej opłacalne kupić sobie takiego gotowca niż stawiać ścianę? No pewnie, że tańsze.
Już będę miała ściany. Tylko, ej, a tą komodę sprzedam i postawię kibel. Przepraszam, że tak mówię, ale rozumiecie, o co chodzi. Kup pokój i tyle, no. Stawiam go. No. <gasps> Schodki będę musiała. O, dobrze. To sprzedaj. No zobacz, za 400 sprzedam. Przecież to się w ogóle mega opłaca. 400 i 300 i ściany. Nie, wydaje mi się, że zaoszczędzone jest dużo. No i co by mi się tu jeszcze przydało? Toaleta, nie? Najważniejsze. Toaleta. Beczka taka. Może. Ty, ale mogłabym też coś takiego. Wtedy nie musi być to w środku, czy... A nie, to musi być, to są tylko taka... Ej, ale w sumie mogłoby być na zewnątrz, nie? Aha, już wiem dlaczego, bo to jest na skarpie, znaczy podniesione. Chyba, nie? No dobra, trudno. Będzie taki kibelek w takim razie. Źle zrobiłam. Wiecie, co zrobię? A jakbym postawiła ścianę... Ale każdy, kto ogląda to i ogląda Simsy na co dzień, wie... To tak każde się stawia? To wie, że nie oglądałam u nikogo tego challenge'u. Ty, czy to dlatego, że jestem na plaży? Chyba tak. O nie, najgorzej. Najgorzej. Da się jakoś to inaczej zrobić? Dobra, nie da się. Bo gdybym oglądała u kogoś, to pewnie bym szła schematem. A jako, że nie oglądałam u nikogo... O! Jeszcze tańszą toaletę znalazłam. No to robię w ten sposób. Więc możecie zobaczyć alternatywną wersję do tego, co wszyscy robią, bo podejrzewam, że każdy zawsze jak robi jakiś challenge, to sprawdza sobie na YouTubie, nie? Ja czasami też sprawdzam, na przykład jak tam robiłam sobie Dress to Impress, to patrzyłam, jakie są challenge popularne, więc są mega fajne i no sama z tego korzystam, ale myślę, że nic nie daje mi takiej frajdy jak odkrywanie teraz Simsów samemu. Co się wydarzyło? Aha, bo tam to była tylko drzemka. No dobra, a teraz praca kiedy? Jutro? O 10 rano. O 10 rano mamy pracę. Tylko niedobra sprawa się wydarzyła, bo obudziła się, bo śmierdzi. Wydaje mi się, że powinnam kupić... A poczekaj. A, bo gdybym dobrze pracowała, to bym pewnie dostała awans, a nie dobrze pracowałam. A jakbym sobie książkę na przykład za darmo wzięła?
Wracam do mojego Strangers... Jak to się mówi? Strangerville. Tam mogę się wykąpać. Tam się lepiej w ogóle mieszka niż u mnie we własnym domu. Straszne, co? Muszę tutaj mieszkańców popytać, ale czy ktoś tu w ogóle mieszka? Tu nikogo nie ma, to jest opuszczone. Ale może ktoś będzie w bibliotece. Dobra. Idę skorzystać z... O, moje koleżanki z pracy. Idę skorzystać z toalety i idę się tam najeść. Za darmo. Tak trzeba żyć. Po prostu. O nie, tu nie ma prysznica. Dlaczego byłam pewna, że tu jest prysznic? Ale jest zlew. Chyba się inaczej nie da nic zrobić. Myślałam, że się da. Nie zrobię wystawnego, bo nie ma artykułów. I ugotować cały czas mogę tylko sałatkę, ale zrobię dla rodziny. I wtedy sobie zjem dwie porcje po prostu. O, ona już gotuje! Ale pewnie tylko dla siebie. Pewnie jest samolubna. O! I... Czyli co? Nie ugotowałam jednak? O dobra, zrobiła dla wszystkich. Nie, nie dla wszystkich. Chyba zrobiła jedną porcję, ale ja ją zjem. O co chodzi? Czy ona mi czytała w myślach? Poczułam się przed chwilą, jakbym kierowała nią. Czy to są jakieś te dziwne zjawiska nienaturalne, w które się dzieją w Strangerville? Powiem wam, że troszeczkę mnie przeszły ciarki. Sikaj po mistrzowsku? Czy to znaczy, że na stojąco? Szkoda, że tu nie ma tego prysznica, bo bym mogła sobie tutaj na luzaczku, nie? Mieszkać. No tak to umyję się tylko kilka razy w... Ej, ale może po prostu tak zrobię, że umyję się kilka razy w zlewie i będę czysta. No. No i pójdę na full. I będę zadowolona. O, 6. godzina. Dobra, to mogę teraz sobie książki poczytać. Może znów będę miała jakieś odkrycie. Ty, ale teraz ta książka została wyjęta. Gdzie ja ją czytałam? Wiecie o tym? Że ja ją wyjęłam? O, jest tu. Po prostu będę ją czytała cały czas. Bo zrobiłam dwa odkrycia na jednej książce. Więc myślę, że to jest rozwiązanie. Może nie jest zbyt ciekawe, ale jest łatwe. I działa. Ale ciekawe, że Sim wystarczy, że się umyje w zlewie i jest gotowy. Dobra, ale wiecie co zrobię? Nie będę szła teraz na łatwiznę. Pójdę do sąsiadki jakiejś poszukać. To znaczy po prostu pójdę do biblioteki. Centrum informacyjne. Dobrze, tutaj będą jacyś ludzie pewnie. Więc będę mogła zagadać, bo oni mówili, że można pogadać z Mieszkańcami tego miasta. Więc podejrzewam, że tutaj ktoś powinien... O, jest tu ktoś. Tak. Ty, mogę od nich normalnie kartę dostać. Ty, od takiego... To jest młody? Poproszę o kartę dostępu. Czy ona mi może dać tę kartę? Może jak się zakolegujemy, to da mi, co? Podobno naukowcy i personel wojskowy posługują się kartami dostępu, spróbuj z nimi... <gasps> Ej, ja myślę, że to się uda. Dobra, czemu ona jeszcze rozmawia? Idź tutaj, gadaj. Już nie gadaj z tamtym, bo on ci nic nie pomoże. Tutaj mamy jakiegoś chyba wojskowego, czy nie wiem, ktoś, kto pracuje może... Ej, no czemu nie mogę jej zagadać? O nie. O, mogę? <gasps> Mogę, mogę, mogę. Dobra, zaczynam pracę za godzinę.
Nurbana Kabul.
Czemu ty siadasz? Stój obok niej i gadajcie. Bądźcie koleżankami. Trochę słabo zaczęłaś, nie? Od razu od konkretów. Mam kilka teorii, co się dzieje w laboratorium, ale nie podzielę. Ja o taką prywatę pytam za każdym razem. O, ona lubi teorie spiskowe. Czekaj, no nie idź jeszcze! Poszła sobie? O, jest. Ona lubi teorie spiskowe, więc podzielę się z nią, to może zaimponuje. Oho, ktoś z taką czapką na głowie. Ciekawe zjawisko. Pokaż zdjęcia. O, może ona wtedy ten. Może się zainteresuje, jak zobaczy, że ja coś już wiem. No bo nie chce mi się na takie głupoty gadać. Ściska w dłoni twój... Aha, to jest... O Jezu, bo teraz mówię, myślałam, że coś dostałam. <gasps> Dobra, idę do tej pracy, no. No trudno. Moja nowa koleżaneczka poczeka. Ale mamy trop, mamy trop. Potrzebujemy jeszcze 5 dowodów. Jaram się, jaram się. Dobra, musimy po prostu posprawdzać wszystkie rzeczy. Poproś współpracownika o kryształ. Nadal mi się nie udało przywitać się z żadną osobą. Nie wiem dlaczego. Czy poznaj. Ale poproszę ją o kryształ. To będę miała przynajmniej... Ale czemu teraz nagle nie mogę? Dobra, przyjazne powitanie. Ale jestem w super nastroju, więc super. To jest mega łatwe teraz. Naprawdę dla kontrastu wam pokażę, nagram jak najszybciej Sims 1, jak trudno jest nawet utrzymać dobry nastrój Simki. A to jestem ja, Boże, nie poznałam. Dlaczego nie mam tutaj opcji, że poproś o kryształ? No ja nie mam czasu, żeby w pracy tutaj gadać sobie z kolegami.
Dobra, ona znowu tam poszła, ale okej. Analizuj metal. Wybierz analizator chemiczny, następnie wybierz metal do przeskanowania. Analizator chemiczny, co to jest to? Ale nie mówiło, żebym wybrała. Ćwicz analizowanie. O, może to tu będzie. Dobra. Odkryłam znowu coś. Ja mam naprawdę problem z wykonywaniem tych zadań. Nie wiem dlaczego. Jak byłam lekarzem, to to było takie łatwe, ale tam też znałam ćwicz analizowanie. Dobra, ja chyba to skończę, bo naprawdę szkoda mi jest czasu. Ja nie wykonałam żadnych zadań nadal. No ona się takimi głupotami zajmuje, że no nie mogę. Pracuj nad wynalazkiem o nazwie ciągłobrotor, czyli to jest tamto, co zrobiłam, nie? Ale ja nawet nie mam jak. Wybierz kreator wynalazków, a następnie pracuj nad wynalazkiem. Uuu. Mega creepy to jest. O, prysznic mogę... Jaki prysznic, ty! Dobra, na razie wygląda to, jakby to były jakieś randomowe przedmioty, z których nie mogę nawet skorzystać. Ja naprawdę muszę się skupić, jak te rzeczy zrobić. Ja nawet nie potrafię wyciągnąć od kogoś kryształu. Wczoraj się pytałam i tyle. Ale wczoraj miałam opcję, a dzisiaj już nie mam tej opcji. No to nie będzie tu. Czemu nie ma po prostu czegoś związanego z pracą? Nie no, to musi być tu, no ale to nie pasuje. Co ona robi? Słuchaj, dowcipu, no chyba żartujesz sobie. Nie no, ona musi jakoś to naprawdę... <gasps> Pracuj nad wynalazkiem. Dobra, mamy. Zapomniałam o tym, że tam była burza mózgów wcześniej. A może ja muszę wszystko najpierw obejrzeć, żeby mieć możliwość innych tych opcji. Jest już 16, a ja dopiero pierwsze zadanie wykonuję w pracy. O nie, zepsułam maszynę. Boże, jestem takim nieudacznikiem! Włącz? To się da? O kurde. Ty, no ale jak to włączyć? Bo chyba się nie da. Da się! Zobaczcie, mój wynalazek, ty! Aaaa! Dobra, obejrzyj. I się teraz będzie kręcił bez końca. Super. Przygotuj... Ale ja nadal nie umiem tych wcześniejszych rzeczy. Ja zadać pytania nie potrafię. O, poproszę o kryształ, jest! No, pytaj, pytaj, pytaj. To była ta sama, nie? Ej, zapytałam o kryształ i ona sobie poszła? Czy ta opcja mi jakimś cudem zniknęła? Czy to jest tak, że ta opcja się pojawia i znika? Możliwe, ty, i dlatego to jest takie trudne. Przygotuj to jedzenie syntetyczne?
Gdzieś to było, nie? Że mogłam... Miałam niby opcję, ale... Miałam, ale nie miałam tych roślin, tak? No nie mam tych roślin. A skąd ja mam je wziąć? Dowolna roślina. To bym musiała znowu ukraść skądś. <laughs> Analizator chemiczny. Który to jest? O. <gasps> Co to jest? Może to tu muszę iść. A to jest chyba to samo. O, dzisiaj 216? A, bo po prostu coś zrobiłam. To nie tak jak ostatnio 33 za samo przyjście. No dobra, 216 jest ok. I wracamy do punktu wyjścia. O nie, jestem głodna. Zamiast zjeść w pracy. A szkoda mi było czasu. Dobra, idę spać. Pójdę spać, ale nadal mi się nie zmieniła godzina pracy, nie? Ty, ja mam coś tutaj, jakieś ciasto? Nie. Pff, myślałam, że to jest do jedzenia. Jutro tak samo o 10, więc jak tylko się wyśpi, no to lecimy tam dalej. Chociaż mogłabym tutaj jakąś lodóweczkę wstawić, nie? Jeszcze by się zmieściła. Dobra, co ją obudziło? Pęcherz. I potem lecimy... Do tej biblioteki pójdziemy chyba. Tam będzie lepiej niż w tym opuszczonym miejscu. Tak swoją drogą szkoda, że nie zamieszkałam w sumie w tym Dziwnowie, nie? To się chyba nazywa po polsku. W tym Dziwnowie mogłam zamieszkać lepiej. Czy mogę... Ej, tu nagle ktoś mieszka? Ty, wcześniej chyba nikt nie mieszkał. Czy mieszkał? A mi się wydawało, że nikt nie mieszkał. Dobra, ale idę do tej biblioteki, bo tam fajnie dużo ludzi przychodzi. I może będzie ten wojskowy, co mi powie. No. Ej, dobra, w sumie będę kończyć, bo już jest tak długi ten odcinek. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Ja jestem mega podekscytowana, zresztą to chyba widać, bo robię zupełnie coś nowego, czego nigdy nie robiłam w Simsach. Po pierwsze ten challenge. O, tu mieszkają... A, tu są wojskowi. Po pierwsze właśnie ten challenge, a po drugie nigdy nie byłam naukowcem. I to jest mega ciekawe i mam nadzieję, że to skończy się porwaniem przez kosmitów. Więc, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku. Są buziaczki, pa!